Piknik nad rzeką. Czemu nie? Ale w taki mróz? Nowosądecki patrol Straży Miejskiej odkrył, że w szałasie nad kamienicą ktoś pomieszkuje.
Ale chcieliśmy się coś zapytać pana.
Nie ma co się pytać. Żadnych filmów powiedziałem. Słyszy pan? Nie życzę sobie, mówię od razu.
Może pan z nami porozmawiać chwilkę?
Kamerę z drugą stronę proszę, bo wyłączyć.
Chcieliśmy porozmawiać z człowiekiem z szałasu, ale wyraźnie tego nie chciał. Strażnik Krzysztof Mirek musiał się jednak dowiedzieć, o co tu chodzi.
Zauważyłem, że jest mu bardzo ciężko, bo jest zimno, to jest raz. Dwa, że nie ma tam żadnego ogrzewania. Jedzenie na pewno to nie jest takie jedzenie jak w domku, tylko tam widziałem jakieś drożdżówki, chlebek, ale to na pewno nie jest ciepłe jedzenie. No jest mu bardzo ciężko na pewno. Jest tam butla z gazem, ale mówi, że oszczędza je na noce, tylko żeby było, jak jest bardzo już zimno, to wtedy ją włącza. A tak przez dzień oszczędza ją.
Bezdomny był trzeźwy, co w podobnych przypadkach rzadko się zdarza. Czysty i w miarę zadbany. Szałas nad kamienicą to jedno z kilkunastu miejsc, które bezdomni wybrali sobie na miejsce pomieszkiwania.
Od września do dnia dzisiejszego udało nam się 3 osoby tak przekonać do tego, aby zmieniły swoje miejsce przebywania na noclegownię Brata Alberta. I te osoby tak już praktycznie na stałe to miejsce zajmują tam. W tej chwili mamy tak w Nowym Sączu około takich osób, które przebywają właśnie w takich różnych miejscach. Tak w naszych statystyk około 8 do 10, z tym, że to się też jest zmienne, ponieważ osoby przyjeżdżają do różnych miast, przyjeżdżają do nas, z Tarnowa, z Krakowa, z innych miast, oni się też w pewnym sensie też wymieniają między sobą.
To nie jest dobry czas dla bezdomnych. Znaczna ich część, podobnie jak ten z szałasu, nie chce żadnej pomocy.
Niestety nie da sobie pomóc.
To jednak nie uspokaja strażników.
Spotkaliśmy jednego pana. Jest trzeźwy, nie dał się wylegitymować. Nie żąda od nas żadnej pomocy.
Potem decyzje są jasne i konkretne. Nie można zostawić człowieka na mrozie, dlatego patrol musi wrócić nad rzekę.
Ale ci mówię, że ten wjazd jest tutaj.
Jeszcze raz trzeba podjąć negocjacje i przekonać do opuszczenia tego miejsca.
Duże doświadczenie tutaj jest też pracowników MOPS-u tutaj w tym temacie i myślę, że dojdziemy do jakichś tam uzgodnień, porozumienia z tym panem dojdzie, że ten pan zmieni swoje miejsce zamieszkania, a przynajmniej przebywania.
Co to jest za człowiek?
No, gdzieś się zatracił w pewnym swoim życiu, gdzieś się zatracił, ale co wydarzyło się, też nie chciał powiedzieć, co się stało, ale to na pewno nie jest taka osoba, co spotykamy Często jako osobę pijaną i tak dalej. Nie, myślę, że nie. Gdzieś no coś wspominał o tym, że żona wyrzuciła go z mieszkania, ale co się stało, to też nie chciał za bardzo opowiadać.
A ja w sprawie tego bezdomnego skontaktuję się z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej i domem brata Alberta.
Strażnicy odnieśli jednak sukces, bo po powtórnych negocjacjach człowiek znad rzeki zgodził się opuścić szałas.
Temat jest zrozumiały.
W międzyczasie patrol sprawdzał kolejne miejsca, gdzie mogą przebywać bezdomni. Pustostan przy jednej z głównych ulic miasta i wiaty śmietnikowe na osiedlach. Przy takiej pogodzie jak ostatnio czujność powinni zachować wszyscy. Od tego, czy w porę zauważymy potrzebującego pomocy, zależy jego życie. Ludzkie życie.